Chociaż program Rolnik szuka żony nie przyniósł Oli oczekiwanej miłości, los miał dla niej niespodziankę. Tuż po zakończeniu emisji dziewczyna poznała pewnego przystojniaka, z którym wchodziła w nowy rok. Opublikowała bowiem zdjęcie z Sylwestra, na którym u jej boku dostrzec można wysokiego bruneta. Dziękuję, że dane było mi cię poznać. Rok 2022 będzie jeszcze lepszy. Podpisała wówczas zdjęcie. Szczęście sprzyjało parze. Okazuje się, że razem spodziewają się dziecka. Para podzieliła się swoją radością ze światem za pośrednictwem mediów społecznościowych. Na opublikowanych przez Olę zdjęciach można dostrzec jej pokaźny brzuszek. Przyszła mama wygląda na nich na wyjątkowo szczęśliwą. Nasze wszystko, napisała Ola POD uroczym zdjęciem z ciążowej sesji z partnerem. Pod zdjęciem znaleźć można wiele miłych komentarzy. Fani, jak widać, podzielają radość Aleksandry i jej partnera. O wow, ale niespodzianka, gratulacje, największy dar od Boga, czytamy pod wpisem. Życzymy Oli spokojnego rozwiązania i gratulujemy stanu błogosławionego. Aleksandra starała się o względy Stanisława, będąc jedną z trzech kobiet, które w 8. edycji Rolnik szuka żony upodobały sobie właśnie jego. Rolnik wzbudzał olbrzymie kontrowersje w sieci, ponieważ zdaniem internautów nie potrafił się zdecydować i bawił się w zanudzanie starających się o niego pań. W rezultacie mężczyzna jako jedyny postanowił odmówić wszystkim kobietom, zostawiając je na lodzie.